Ty ludzie, ale jaja, kurde, jestem w tym. Jestem w Ellensburgu, Waszyngton, Ameryka, Stany Zjednoczone. Tu są wielkie pożary w ogóle. Kalifornia, Oregon, Waszyngton właśnie. Patrz, jaki smog. Ludzie, taki smog, jak żyję, kurde. W całym moim życiu pierwszy raz widzę taki smog. Pierwszy raz widzę taki smog. Mam motel tutaj, bo mam pauzę. Więc wziąłem sobie motel, żeby się odchamić od ciężarówki, ale kurde ludzie, pierwszy raz w życiu jestem blisko jakichś takich wielkich pożarów. Ty no, kurde ludzie, jestem w szoku. Bo nigdy nie widziałem, ja mówię tak i czuję w pokoju właśnie, nie? Mówię, jakby ktoś kurde jakieś takie coś palił, jakiś barbecue, czy jakieś tam kurde jakieś ognisko, znaczy nie ognisko, ale coś takie, wiecie, na przykład jak tam jakieś hamburgery, nie hamburgery odpalacie, taki kurde spalenizny swąd był, nie? Patrzcie ludzie, no kurde ludzie, to jest fucking, daję słowo, nigdy nie miałem takiego czegoś jeszcze, żeby aż tak. A słuchajcie, kurde, nagrywałem to, to jest ta kantalupa. Ludzie, to jest ta kantalupa, co ja nagrałem w czerwcu, jak ją deptałem. Ona tu dalej jest, teraz mamy wrzesień. 3 miesiące ta kantalupa tu przetrwała. <laughs> Kantalupa, którą deptałem i się dziwiłem, że jakiś tam sok z niej wypływa. No to jest mój patologiczny kanał, nie? Dobra, więc tak, ale jaja. No ludzie, no takiego smogu. Czekajcie, muszę odpalić ciężarówkę. No nie wiem, to kurde te ślady to są po czym? To nie wiem, czy to jest smog, czy to... Chyba nie, to nie ma nic do tego. Odpalić idę dziada. Idę odpalić dziada, bo żeby kurde bateria mu nie siadła. Tak? Ale takiego smogu ludzie naprawdę pierwszy raz w życiu. Dobra. <clears throat> Dam mu tak na pół godziny, może większe obroty. Oczywiście anti-lock brake malfunction. Check engine, tak? Co tam jeszcze jest? Check engine, traction control, To chyba też ma z tym traction control coś wspólnego. Chociaż nie, musiałem zerknąć, co to jest ten znaczek dokładnie, ale chyba... No nie chcę się, muszę zerknąć, nie? Bo tego znaczka, pierwszy raz ten znaczek w ogóle widzę, nie? Chyba coś z traction control, a mogę się mylić, więc nie bierzcie mnie za słowo. Będę musiał zerknąć na manualu, co to znaczy, ale mówię, TCS, traction control, to jest. Jebut blać poszedł. Ale kurde ty. Dobra, ja idę. Niech pochodzi sobie jakiś tam czas. Lodówkę też włączę, bo nie była. Nie, lodówka będzie ok, ale słuchajcie, te 15 minut niech pochodzi. 20 minut. Ale takiego ludzie smogu. Zresztą nie wiem, czy to jest smog, czy co to jest, jak to się nazywa? Ja nigdy w życiu, ludzie bez jaj, nie widziałem, nigdy. Nie aż tak, no przecież to jest kurde. Odpali to? No tak, 73, no bo jest nagrzane. Tylko czy odpali? Odpali, dlaczego miał nie odpalić? Widzę, że odpali, o już jest ok. Więc dawaj, dawaj. Zaciągaj gnoju. Dawaj, zakrztuś się. Zakrztuś się. Gnoju ty. Świnio. Ty, no bo ja nie mam kurwa już o czym pierdolić. Włącz tą lodówkę, bo chcę iść do pokoju. No. Ale ludzie, kurde. Pierwszy raz takie coś. Pierwszy raz, wow. A wszędzie są te komunikaty właśnie, że jest złe powietrze, nie? O, czekajcie. Chyba teraz zarzuci. Już słychać, że tyk, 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 tyk. Zarzuci czy nie? O, to jest pytanie. Kurwa, nie, dzisiaj, dzisiaj, kurwa. No! Fuck you! Niech pochodzi z 15-20 minut. <laughs> Ty kantalupa. Ludzie, zerknijcie na mój filmik, który jeszcze się nie pojawił na YouTubie, więc nie mogę daty podać, ale data ta, co byłem w tym samym hotelu, w czasach chyba z tym, co miałem problem z tym, z tą klimatyzacją, deptałem <laughs> tą kantalupę, kurde, jak jakiś, kurwa, nie wiem, suchary, jak ten, jak szczerbaty, który wkurwia się na gości, którzy mają zęby, nie? Dobra, ty, ale patrzcie, no ludzie, to jest fucking, ty, ale ja nie, ludzie, ja po raz pierwszy daję wam słowo, Po raz pierwszy w życiu, naprawdę. Wiem, że kurwa się powtarzam itp. Itd., ale naprawdę jestem w szoku, bo wiedziałem, że są jakieś te ogromne te, jest dzisiaj w ogóle wrzesień, tak? 12 września. Więc widzę, że są ogromne pożary. Kalifornia, Oregon, Waszyngton, tak jak mówiłem. Wczoraj było spokój, 2 dni temu trochę było smogu, no ale dzisiaj co się dzieje, ludzie, no to jestem kurwa w szoku, no. Jestem kurde w szoku. Dobra. Więc spoko, idziemy do pokoju. Trzeci raz już w tym hotelu. Pompa faza czad. Nie będę wam pokazywał, co się dzieje w motelu, bo nie. Bo już dość patologii na kanale jest, więc dzisiaj gram normalnego kierowcę. Tak? Ale zanim wejdę do pokoju, jeszcze ostatnie. O kurde, czekaj, nie mam dobrej tej. Nie mam dobrego uchwytu. Pamiętacie, ludziska? Już nie możesz mnie mieć. Z cyklu Patol się uczy. Ludzie, ja nie wstydzę sam siebie się śmiać, tak? Jestem w motelu Ellensburg. Ja to już mówię. Kiedyś to już trzeci raz jestem. 2 dni spędzam, pauzę mam. Trzeci raz jestem w tym motelu. Ludzie, ja się na przykład nie wstydzę samego siebie, jak na przykład tam niektóre na przykład rzeczy, których nie znam, mnie zadziwiają. Ci, co mnie znają, widzą, że w Polsce zadziwiałem się jakieś takie, były takie agregaty niby, nie, na ręcznik, ja myślałem, że to są jakieś kaloryfery. I potem na przykład potem kaloryfer był, ja myślałem, że to jest jakieś ogrzewanie, zacząłem szarpać tym. Słuchajcie, ludzie, takie rzeczy, co każdy twierdzi, o kurde, ale jaki głupek, co kurwa, jak ktoś nie wie, to nie wie, no. Więc nie ma co grać <laughs> jakiegoś, kurde, wielkiego znawcy. Nie każdy chodzi po motelach, tak? Słuchajcie, pierwszy dzień w motelu byłem, mówię, cholera jasna, dobra, wziąłem prysznic, tak? Słuchajcie, wezmę, prysznicu nie będę robił, no nie chodzi, żeby robić prysznic. Ten agregat tutaj był u góry. Więc ja się umyłem. Normalnie prysznic. Spoko, ładnie, ładnie, pięknie. Dobra, już nie będę wam tutaj pokazywał, ale chociaż dobra. Dla faktu filmu, tak? Muszę to zrobić. Więc wziąłem prysznic, tak? Pierwszy dzień.
Przyjeżdżam, mówię, ty, ale jaja. A pamiętajcie, ten agregat był na dole. Ja mówię, ty, o co chodzi? Woda nie schodzi. Ja mówię, Jezus Maria, mówię, fuck this, nie? Dobra, mówię, dobra, może jest powoli schodzi, tak? Poszedłem spać. Rano wstaję, <laughs> tyle samo jest wody, co było. Ja mówię, no nie, no kurwa mać, nie? Mówię, dobra, no co zrobić, no. Został jeden dzień, chciałem wziąć prysznic i rano, i wieczorem, i na drugi dzień. Ja mówię, 3 prysznice, tą wodę mi zapierdoli, nie? Ja mówię, gdzie będę, kurwa? Wtedy wody będzie, kurde, potąd, tak? Jeśli ta woda się nie spuszcza z fucking, z cholernej wanny. Więc tak cały dzień byłem wkurwiony, mówię, dobra, muszę iść do gostka, mówię, no przecież ja muszę się umyć, ja nie będę, kurwa, fucking jakiś woda, no kurwa nie schodzi woda, no ale mówię, Jezu, teraz całe manatki wypierdalać, tak, przenosi się, warto to jest tak, i cały dzień to była debata, czy warto to jest <laughs> na jednego wieczoru, czy tam dnia, 3 prysznice, brać inny motel, pokój, znaczy nie inny pokój, że mi dali, bo woda się spuszcza, nie? Dobra, mówię, kij z tym, wchodzę rano dzisiaj, mówię, no dobra, no umyję się, kurwa, zimna woda to już była wczoraj wieczorem, znaczy nie ta woda, ale mówię, zimna woda, mówię, kurwa, do kurwa, ale mówię, dobra, chociaż się umyję, pójdę zmienić ten, pójdę do gostka, powiem, ty, kurwa, woda się nie spuszcza z fucking z wanny, no sorry, ja muszę, kurwa, mieć inny fucking pokój, nie? Czego się dowiedziałem? Ludzie, ja pierwszy raz takie coś widzę, no ale nie, ludzie, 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 ale, ludzie, Marecki, Marecki, ale Marecki, ale Marecki, ale Marecki, Marecki, kurwa, Marecki, kurwa! Nie wkurwaj mnie, kurwa, no! Nie mów mi, kurwa, że wiesz, o co chodzi, bo kurwa nie każdy wie, więc kurwa nie pierdolcie mi każdy, o jaki ty prostak, jaki ty, fuck you prostak, ty kurwo, jaki prostak, kurwa! Ja nie wiedziałem, pierwszy raz widzę, że jest agregat, że kurwa naciskasz na to gówno i woda kurwa schodzi, no. Przecież czekaj, nie schodzi, ty, ale jaja. A nie, schodzi, schodzi, tylko że powoli. Więc kurwa, nie pierdolcie mi kurwa głupot, że każdy kurwa taki obeznany wie, że takie agregaty kurwa istnieją, jakiś, że woda się spuszcza, potem, że jakieś kurwa te na ręczniki gówno, ja myślałem, że to jest jakiś fucking ten, jakiś kaloryfer, potem jakieś ogrzewanie, że napierdalałem, a to był kurwa ten naręcznik, więc nie pierdolcie mi kurwa, że wiecie, o co chodzi, kurwa, no ja pierdolę kurwa, no. Ja mogę sam się z siebie śmiać, patrzcie, woda się spuściła z tej fucking wanny. O ty kurwa prostaku, z Kanady przyjechał, nic nie wie, kurwa, nie wie, nie wie, nie wie tego, nie wie tego, nie wie tego. Kurwa, jak ja tego nie wiem, to się przyznam. A co, kurwa, każdy kurwa jest taki obeznany, że wszyscy wiedzą, kurwa, tak? Ja ten agregat pierwszy raz, kurwa, widzę.
I kurwa, <laughs> naprawdę, jestem pewny, że większość z was, nie myśląc, ja nawet nie zauważyłem, że takie coś tam jest, taki przełącznik. Jestem pewny, że dużo ludzi z was, nie wiedząc, o kurwa, chce mi się kichać, uf, bo kurwa są te pyły od pożarów w Waszyngtonie. Więc dużo ludzi na przykład nie zauważyłoby tego, czy nie pomyślało. Ludzie, jestem człowiek małostkowy, minimalista. Ja na przykład wchodzę do motelu minimalnie, ja nie chcę kurde tutaj nic, minimalnie wejść, przebrać się tego, ja nie będę się rozkładał na milion lat. Więc ja nie zobaczę, że tam jest taki agregat, że jest tam taki przełącznik, tak? I jestem pewny, że połowa ludzi, patoli, którzy mnie oglądają, też by nie zauważył, że jakiś przełącznik jest, kurwa. No, nawet to nie pomyślałem, mówię, no dobra, fuck it, woda się nie spuszcza. Nie spojrzałem, że tam jest przełącznik, dobra, patrzę, że jest. Później. Więc kurde, ja się <laughs> nie wstydzę przyznać, kurwa, jaka czasami, kurwa, jestem taki małostkowy, że ja mam wszystko w dupie, bo ja tylko chcę się bawić, ja tylko chcę, kurde, mieć. Jestem nietypowym człowiekiem, chcę tylko imprezować, chcę tylko się bawić, tylko to się dla mnie liczy, nie liczy się dla mnie nic innego. Więc czasami takich małych gówien nie zobaczę, nie? Jaki jest sedno tego filmu? To, że nie ten, kurwa, czy coś chciałem powiedzieć. O fuck, bo się zagubiłem. U, widzicie, poeta się zagubia. <laughs> Artyści się zagubiają. To, że nie ten, książka po okładce, tak? Jak ktoś mówił, książka po okładce. Coś takiego, kurwa, nie? Ludzie, ja jestem człowiekiem, który, kurwa, nie lubi takich rzeczy praktycznych, tak? Ja tylko szukam browców, zabawy, kobiet, wszystkich rzeczy, które pomagają do imprezy. Więc dla mnie na przykład taka wanna, jakiś tam przełącznik, co był, to jest taka małostkowa rzecz, bo ja na przykład już wtedy marzyłem, żeby, kurde, że jestem w motelu, więc jest milion innych rzeczy, które <laughs> mnie fascynują, co będzie później, jak ja prysznic wezmę. Więc zrozumcie mnie, jestem tylko niezrozumiałym artystą, nietypowym człowiekiem. Szukam dobrowców, zabawy, poezji, miłości, księżyca, słońca. A kurwa, wypierdalać! Dokończenie filmiku z wczoraj, z motelu. Wyjechałem rano. Smog cały czas. Cały czas jest smog, nie? Wow. I czuć. Nie wiem, czy wy czujecie przez YouTube'a. Nie, żartuję, ale czuć. No taki kurde, jakby ktoś, mówię, no.
Jakby ktoś, kurde, na barbecue <laughs> coś ten, jakieś mięso, kurde, ten. No taki spalenia, no. Czuć ten swąd spalenia, nie? Wow. Czyli dalej kontynuujemy z tym smogiem przez te pożary. Wow, no mówię, ludzie, no. Jeszcze nigdy nie widziałem takiego czegoś w życiu, nie? Nieźle, nieźle. No ludzie, no patrzcie, to jest smog. To jest wszystko smog. Znaczy smog, cześć, smog to chyba nie jest. Jeśli od pożaru to nie jest smog chyba, nie? No nieważne, ale rozumiecie mi, o co mi chodzi, nie? Wow. Nieźle zadymione. Bardziej w góry jadę, tym bardziej większy smog. Tu niedaleko gdzieś właśnie ten pożar był. Już nie ma tego pożaru, bo tak patrzyłem na internecie, gdzie są te aktywne pożary. Czy ten pożar zagaszony, ale jednak mówię, te wiatry przyniosły ten cały dym, smog. Nie wiem, gdzie jest właśnie, a muszę zobaczyć, ale to już mniejsza z tym. Gdzie tutaj jest najbliższy ten pożar? No bo tutaj mówię, wczoraj było dość duże takie zadymienie. A dzisiaj widzę, że jeszcze jest bardziej. Więc no mówię, no robi to wrażenie, nie? Jest, a na dworze jest 20 czy 22 stopnie. Więc to nie jest jakaś mgła czy coś, nie? To jest po prostu naprawdę smog. Ja mówię, jeszcze w życiu nie widziałem takiego smogu, ludzie. I ja dziękuję. Rafał podobno tydzień temu przejeżdżał, to widział ten pożar. Znaczy pożar tutaj akurat jeden z tych pożarów, nie? Przy Yakimie. No ja tu niedaleko Yakimie jestem. Ten pożar to już jest zagaszony. Tutaj jakiś drugi chyba był, jeżeli się nie mylę. No i mówię, tak to niesie zadymienie, ale kurde, no dzisiaj to już w ogóle zadymione. Kurde, w ogóle ten rok jest jakiś cholera. Kurde, nie można oddychać, bo koronawirus, maski, teraz maski, bo kurde smog. Nie, ale wszędzie są ostrzegają, że powietrze jest złe, żeby nie wychodzić na dwór, tak? Bo to naprawdę, żeby nie wdychać tego powietrza, nie? <laughs> Nie dość, że przez COVID, kurwa, nie można wychodzić, tam mówią, żeby jak najmniej, to teraz nie można wyjść z domu, bo kurwa nie można wdychać, bo jest fucking poziom zadymienia jest kurwa natężony. Ale ja.